Witam Was, moi drodzy, spotykamy się w kolejnym odcinku pod tytułem Carpoholix moim zdaniem. Spotykamy się już w dwa tysiące szesnastym roku, także mamy nowy rok. Właśnie jesteśmy po Sylwestrze. Moje postanowienie to zrzucić kilka kilogramów, ponieważ przez te wszystkie święta, imprezy znowu przybyło kilka kilogramów, a także przygotować się do kolejnego sezonu. W tym odcinku zajmiemy się zapachami odpowiednimi na ciepłą porę roku. Ale zanim zaczniemy temat odpowiednich smaków na ciepłą wodę, chciałem poruszyć dwa tematy. Będą to tematy krótkie, aczkolwiek myślę, że trzeba pewne sprawy wyjaśnić. Są to pytania, które wielokrotnie słyszeliśmy w tym sezonie. W zasadzie jedno to pytanie, drugie to jakieś stwierdzenie. Jedno z tych pytań brzmi po prostu tak. Czy łowicie na te same przynęty, które reklamujecie? Natomiast drugie pytanie, w zasadzie nie pytanie, a stwierdzenie, ten karp publikowany na zdjęciu przez Was raczej nie wygląda na tyle, ile napisaliście. Zadając to pytanie, czy łowimy na te same produkty, które reklamujemy, zaraz tłumaczycie, dlaczego tak jest i poniekąd ja to rozumiem, ponieważ wiele razy w historii karpiarstwa i polskiego, i nie tylko polskiego, często słychać nad wodą, że ktoś jest testerem jakiejś firmy, ktoś reprezentuje jakąś firmę, ale tak naprawdę łowi na inne przynęty, te karpie łowione przez nich łowione są na całkiem inne przynęty, natomiast później do katalogu, do reklamy, do gazety trafiają opisy, gdzie ładnie jest opisane, że te dane karpie zostały złowione właśnie na te dane przynęty, na te dane firmy. Oczywiście tutaj ja nie chcę tego oceniać, ponieważ nie jest, że tak powiem, to Nie, nie czuję się na tyle odpowiedzialny, aby, aby to oceniać, oceniać zachowanie innych, natomiast mogę tylko i wyłącznie powiedzieć, co ja o tym myślę i, i jak my do tego podchodzimy. W tym sezonie na naszych profilach facebookowych pojawiło się naprawdę masę zdjęć z karpiami i to nie tylko łowionych przez nas, ale również łowionych przez klientów. I tutaj jeśli chodzi o nas, wszystkie karpie zostały złowione na nasze przynęty, nie używamy innych przynęt. Nasi testerzy, główni przedstawiciele również łowią tylko i wyłącznie na produkty firmy Genesis. Oczywiście ja nie wnikam, kto co ma w torbie i tak dalej, natomiast jest jasno powiedziane, jeśli ryba jest złowiona na Genesisa, to jest złowiona na Genesisa. Jeśli nie jest złowiona na Genesisa, to nie piszemy wtedy, że jest złowiona na Genesisa, również jej nie publikujemy. Druga sprawa, jeśli chodzi o osoby, które wysyłały do nas zdjęcia. Po pierwsze, nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy dana ryba rzeczywiście została złowiona na nasze kulki, aczkolwiek również te osoby wysyłają te zdjęcia sami, mimowolnie, nie otrzymują za to żadnych wynagrodzeń. Także wszystkie zdjęcia publikowane na naszym profilu to są zdjęcia po prostu wysłane przez klientów, którzy zakupili nasz towar, przetestowali, świetnie im się sprawdził, połowili piękne ryby, czasami połowili ryby na wodach, gdzie wcześniej na przykład dosyć słabo to szło, nagle się okazało, że jakiś smak świetnie zadziałał z naszej serii. I tutaj to jest dla mnie najważniejsze, bo to jest też informacja dla nas, że te produkty działają. Dzięki temu też zbieramy informacje, dzięki temu teraz na przykład możemy prowadzić właśnie tego typu nagrania, ponieważ większość informacji, które tutaj podaję, jeśli chodzi o smaki, zapachy i tak dalej, to są po prostu zebrane informacje z całego sezonu, od stycznia aż do grudnia. I w chwili obecnej już nam wykształtował się obraz po prostu co, kiedy, jak działa i co najlepiej sprawdza się w danym okresie. Poza tym ja ufam osobom, z którymi współpracuję i dla mnie jest to najważniejsze. Najważniejsza jest szczerość i przede wszystkim wyniki na, nad wodą, ale na nasze produkty. Więc jeśli ktoś się zobowiązuje, że chce reprezentować naszą firmę, najważniejsza jest szczerość, nie liczą się e, takie rzeczy jak gwiazdarstwo, nie liczy się takie coś jak największa ryba, bo czasami można złowić mniej tych ryb, mniejszych, ale ważne jest to, że wymieniamy informacje, rozmawiamy i cały czas jesteśmy na bieżąco z tym, co się dzieje i po prostu ufamy sobie. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Yy, gdyby się okazało, że mm, do mnie doszły informacje, że ktoś i tak dalej, i tak dalej oszukuje, yy, gra nieczysto, nie fair, no to wtedy czeka nas dosyć poważna rozmowa. Ale w naszym przypadku nie ma czegoś takiego, że nasi ludzie łowią na coś innego niż na Genesisa, jeśli reprezentują oczywiście firmę Genesis.
Drugiego tematu nie chce mi się podejmować, powiem szczerze. Jest to temat związany z wielkością karpi na zdjęciu, które często też publikujemy i pojawiają się gdzieś na naszych profilach pod tytułem ten karp na pewno nie ma tyle, ile piszemy. No to ile w takim razie ma? Jesteśmy osobami dorosłymi, robimy poważne rzeczy, prowadzimy firmę, portal karpiowy od siedmiu lat, konta na Facebooku, sprzedajemy swoje produkty naprawdę wielkiej ilości osób, klientów. I co by było w naszym biznesie, to tak powiem, że byśmy pisali wagę ryby inną niż jest w rzeczywistości. Jeśli ta ryba jest, ma dwanaście kilo, to co mi to da, że dodalibyśmy dwa albo trzy kilo więcej? To tak naprawdę nic nie da, więc okres, kiedy był szał, że goniło się nad wodą za każdym kilogramem, przy, przy, przynajmniej w moim przypadku minął, bo ja już karpiuję też ponad piętnaście lat i powiem szczerze, nie chce mi się i nie, nawet o tym nie myślę, żeby, żeby kilograma dodawać. Czasami nawet jak ważymy, to nawet się odejmie te tam trzysta czy czterysta gram, bo to jest tak naprawdę nieistotne. No istotne jest po prostu to, w jaki sposób spędzamy czas nad wodą, jak do tego sportu podchodzimy, na co łowimy, co się sprawdza, co się nie sprawdza. W chwili obecnej to nas najbardziej cieszy, interesuje, natomiast wielkość złowionych ryb, no nie czarujmy się. Pojedziemy na łowisko, gdzie pływają czterdziestki, to będziemy łapać karpie do czterdziestu kilo, ale jeśli pojedziemy na P Z W przełowione tak naprawdę, to nawet dyszka będzie nas cieszyć. Więc nie rozumiem niektórych osób, które wyrażają swoje obawy przed tym, że na pewno ten karp nie miał tyle, bo tyle. No, nie, nie, <laughs> też nie mam zamiaru przy, przy każdym, za każdym razem tłumaczyć, że na przykład y, ja mam sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, ważę sto czterdzieści kilo, y, Piotr y, również y, <clears throat> jest po, podobnej postury do mojej, y, to trochę niższy. Także no tutaj nie będę tego tłumaczył za każdym razem, bo to jest śmieszne. Nie, nic z tego bym nie mam, nie miał i nie mam, aby dodawać jakieś kilogramy, bo to, to jest dzieciniada, no to się mo- możemy bawić, to się mogą bawić, wiecie, małe dzieci, ale no nie faceci w moim wieku. Dobrze, wystarczy już tych wyjaśnień. Teraz wracamy do tematu, który dotyczy ten odcinek, mianowicie jakie smaki na karpia najlepiej sprawdzają się w ciepłej wodzie. W ostatnim odcinku przedstawiałem Wam zapachy i smaki odpowiednie na zimną wodę, ale nie wspomniałem o nośnikach zapachów, o czym przypomniał mi Darek Dąbrowski, którego serdecznie pozdrawiam.
Mianowicie w zimnej wodzie o wiele lepszym nośnikiem zapachów jest alkohol, ponieważ lepiej się rozpuszcza niż na przykład glikol lub gliceryna. Natomiast w ciepłej wodzie alkohol rozpuszcza się zbyt szybko i zbyt szybko jest wymywany przez wodę, dlatego tutaj w okresie letnim lepiej zrezygnować z tego nośnika i z produktów, które posiadają właśnie w swoim składzie alkohol i właśnie wybrać produkty, które tego alkoholu nie, nie posiadają, ponieważ wtedy ten zapach w tym łowisku, w naszym miejscu, w kulkach na przykład utrzymuje się o wiele, wiele dłużej. W okresie letnim karpie są bardzo aktywne i odwiedzają wiele miejsc w łowisku, dlatego tutaj taktyka na letnie karpie, na wczesnoletnie i późnoletnie, później jesienne jest całkiem inna niż w okresie zimowym. Tutaj możemy zanęcić większą ilością zanęty, ponieważ mamy pewność, że ten karp się pojawi w naszym łowisku. Czasami się zdarza, że się nie pojawia, natomiast jest inna biała ryba, która spokojnie wyje naszą zanętę. Dlatego tutaj taktyka na te letnie karpie w ciepłej wodzie jest całkowicie inna. Po prostu dodatkowo zużywamy większej ilości zanęty, a także przede wszystkim większe rozmiary i średnice. W okresie letnim, jeśli w łowisku jest dużo drobnicy, czasem musimy stosować duże kulki, nawet dwadzieścia cztery, takie jak tutaj, ze względu na to, żeby po prostu drobnica, biała ryba, leszcz, lin nie wyjadały nam naszych kulek, ponieważ inna biała ryba również uwielbia proteinę. Ale w większości przypadków rozmiar dwadzieścia, osiemnaście do dwudziestu milimetrów, czyli taki rozmiar jest w zasadzie w większości przypadków rozmiarem idealnym. Można z tego stworzyć większą przynętę, zakładając dwie kulki na włos. Wtedy mamy bałwanka dwa razy dwadzieścia, już przynęta bardziej selektywna. Także w ekstremalnych przypadkach dwadzieścia cztery w górę nawet, natomiast w większości przypadków no, nad naszymi karpiowymi wodami dwudziestka w zupełności powinna nam wystarczyć. Zauważyłem, że w tym okresie, podobnie jak u ludzi, tak samo u zwierząt, zmienia się jadłospis i karpie zaczynają reagować na zanęty bardzo słodkie. Podobnie jak ludzie, przychodzi ciepło, pojawiają się owoce, mamy ochotę na różnego rodzaju owoce. Podobnie jest właśnie z karpiami, że ten jadłospis się im zmienia. Pokazywałem Wam, co fajnie pracuje i co sprawdza się w zimnej wodzie, tak jak czosnek, jak coconut, jak na przykład kill punch czy shellfish plum. Natomiast zauważyłem, że Z upływem miesięcy im woda wyższa, tym lepiej pracują kulki typowo owocowe. Informacje, które Wam podaję odnośnie smaków i tego, co się sprawdza w ciepłej wodzie, przede wszystkim opieram po pierwsze na swoich doświadczeniach, a po drugie na doświadczeniach klientów i osób, które w tym sezonie, również testerów, którzy łowili w tym sezonie na nasze kulki i po prostu obserwujemy, cały czas analizujemy, które smaki najlepiej się sprawdzały, dlatego w chwili obecnej mogę Wam podawać rzetelne informacje, co, kiedy, w jakim miesiącu fajnie pracowało. Jeśli chodzi o kulki owocowe, tutaj mamy dosyć duży wybór. Mamy w swojej ofercie takie smaki jak Genesis Secret, Sweet Scope Extreme, Banan Ananas, następnie Sweet Rainbow, Strawberry Shake, Squid Banan oraz Krill Mulberry. Nie zapominajmy również o Brazylu, o którym wspominałem ostatnio. Natomiast jest to też nuta owocowa i bardzo wyraźnie ją czuć w tej kulce. Nasza zasiadka właśnie dobiega końca. Mieliśmy ponad, ponad dziesięć, kilkanaście brań. No kilka ryb zostało, bo tutaj w wodzie są rośliny, zaczepy. Ale udało nam się wyciągnąć tego na razie na tą chwilę, na tą zasiadkę największego karpia o wadze piętnaście kilo. Wziął właśnie na Kill Punch z Brazil, czyli połączenie czarnego squida z czarną jagodą. Piękny karp, silny, przede wszystkim dziki. Właśnie wraca w bardzo dobrej formie do wody po właśnie fotografowaniu. Naprawdę dla nas to jest mm, nie lada wyczyn, ponieważ uwielbiamy takie łowiska dzikie, gdzie wiemy, że tej ryby nie ma tyle co na łowiskach specjalnych, ale z tego właśnie względu każda ryba cieszy. No a przede wszystkim idzie przetestować przynęty, tak, bo to jest tutaj dla nas najważniejsze. Kulki tonące śmiało można łączyć z pop-upami. Akurat w naszej ofercie mamy pop-upy, w jednym słoiczku znajdują się dwa rozmiary, także możemy tutaj eksperymentować z wielkościami, aby dostosować się właśnie do tego, co karpie chcą pobierać. Jeśli przynęta jest za duża, zmieniamy na mniejszą i wtedy może to być strzał w dziesiątkę. Kulki o, o zapachu truskawki. Co tu dużo mówić, jest to legenda wśród karpiowych zapachów. Kto wierzy w ten zapach, ten łowi. Rafał Schindler w tym roku też świetnie połowił na rybniku, właśnie z wiosny oraz wczesnym latem, właśnie na ten zapach. Musicie pamiętać, że z zapachami często jest tak, że jeśli wierzycie w jakiś zapach, to łowicie na daną kulkę. Najważniejsze w kulce jest to, aby ta kulka była lekkostrawna i karpie chciały ją pobierać. Dzięki temu będą wracać w nasze łowisko i będą często e, pobierać te kulki, żerować na nich, żerować w naszym miejscu, a to jest właśnie w tym przypadku najważniejsze.
Często bywa tak, że osoba, która wierzy na przykład w zapach truskawki, łowi swoje karpie, piękne karpie na truskawkę, ale ktoś inny wierzy na przykład w owoc leśny i łowi tylko na owoc leśny. Jeszcze inna osoba wierzy tylko w śmierdziele i również łowi na śmierdziele. Dlatego kwestia, jeśli chodzi o wybór zapachów, tutaj jest kwestią, bym powiedział, może nie sporną, ale indywidualną. Natomiast najważniejsza jest jakość tej kulki. Tak jak wcześniej wspomniałem, kulka musi być lekkostrawna, karp musi ją chcieć pobierać. Nasze kulki nie mogą karpia zapchać. On musi ją zjeść i bardzo szybko przetrawić i wydalić. Dzięki temu mamy gwarancję, że ten karp będzie cały czas żerował i w pewnym momencie nie stanie zapchany jakimś e, słabej jakości towarem e, i będzie teraz trawił ten nasz towar przez dwa dni, bo wtedy e, my po prostu nie doczekamy się w ogóle brania. Ale wróćmy do zapachów Genesis. E, przed Wami Genesis Secret, bardzo charakterystyczny zapach, owoc leśny. Największy karp złowiony na kulki Genesis Secret miał dwadzieścia trzy przecinek sześć kilograma. Złowił go Grzegorz Engel na łowisku Krążno. Gratulujemy serdecznie. W trakcie tego sezonu kilka pięknych karpi również wylądowało na macie. Były to karpie pod dwadzieścia kilo. Na przykład jeden z takich karpi był złowiony przez Piotra i Janusza Gabruka z Opola. Na wodzie P Z W oczywiście, także tutaj ta kulka świetnie pracuje w okresie letnim, również na dzikich łowiskach. Nasza już znana kulka Sweet Rainbow. Na początku było kilku złośliwych, którzy śmiali się, że jest to nazwa przecież łowiska we Francji. Natomiast Rainbow z angielskiego oznacza nic innego jak tęcza. Jest to kulka, która zawiera w sobie kilka intensywnych zapachów owoców właśnie, dlatego jest nazwana z angielskiego Rainbow, czyli tęcza. Zapachem przodującym w kulce Sweet Rainbow jest zapach morwy. Jest to bardzo intensywny zapach, słodki przede wszystkim. Świetnie przebija się przez wszelkiego rodzaju muł, który śmierdzi, który jest intensywny. Także tutaj mamy pewność, że tą kulkę ryba łatwo wyczuje. Na tą kuleczkę w tym roku udało mi się złapać karpia blisko dwadzieścia kilo na P Z W. Tomek Zwoliński też pięknie połapał, przekroczył dwadzieścia kilo. I mieliśmy masę zgłoszeń w tym sezonie właśnie na tą kulkę. Także tutaj ta kulka jest naprawdę killerem na ciepłą wodę. Ja z całym, całą odpowiedzialnością mogę ją polecić Wam właśnie na tego typu łowiska. Zapach morwy również świetnie sprawdza się w zimnej wodzie i również mieliśmy zgłoszenia wczesnej wiosny, a także z okresu zimnego jesienią, że ryby chciały żerować i świetnie reagowały na ten sam zapach. Czyli ta kulka świetnie pracuje w ciepłej wodzie, ale można ją również łączyć i stosować na zimną wodę. Świetnie pracuje w tych obu warunkach. W okresie letnim, kiedy woda jest ciepła, możemy śmiało dipować nasze zanęty i przynęty w tych oto właśnie zalewach. Możemy zalewać nasze zanęty, przynęty, za, zanęty suche, zanęty takie jak pelety, jak kulki. Yy, praktycznie tutaj nie ma ilości, jaką możemy wlać, ponieważ te produkty rozpuszczają się w wodzie, one cały czas pracują, yy, ściągają ryby w nasze łowisko, także możemy śmiało zalewać. Na pewno nie przesadzimy z tym, ponieważ ilość aromatu jest tak dobrana, że obojętnie jaką ilość byśmy wlali, nie przesadzimy z ilością używanych bosterów. Także śmiało można zalewać, wzmacniając zapach, ponieważ w ciepłej wodzie ten, ten zapach bardzo szybko się rozchodzi. Woda też ciepła wypłukuje ten zapach, także nasza zanęta dopalona świetnie powinna sprawdzać się i ściągać przede wszystkim karpie w nasze łowisko, a przecież o to chodzi. Jeśli karp pojawi się w naszym łowisku, no to będziemy mieli brania i o to właśnie chodzi w tym wszystkim. Do dipowania naszych przynęt mamy specjalne power dipy. Wiele osób pyta się, czym one się różnią tak naprawdę od sock dipów. Przede wszystkim tym, że są zrobione na innej bazie. Jest to, to, jest to baza gęstsza, dzięki temu o wiele lepiej trzymają się kulki naszej przynętowej. Można wrzucić naszą kulkę na trzydzieści minut do godziny, wtedy ten zapach jeszcze mocniej wchodzi w tą kulkę i świetnie trzyma się. I właśnie przede wszystkim chodzi o to, że właśnie tutaj baza jest gęstsza i lepiej trzyma się tej kulki przynętowej, natomiast, natomiast nasze sock dipy są to dipy, dipy rzadsze, które przede wszystkim są do zalewania zanęt. Wśród karpiarzy również panuje opinia, że w okresie letnim możemy nęcić bez ograniczeń ilościowych, ponieważ ryba wyje wszystko, bo jest ciepło, ta zanęta nam się przede wszystkim pelet szybko rozpuszcza i tak dalej. Tak, owszem, ale nie zawsze. Często jest tak, że yy, mniejsze ilości robią lepszą robotę niż yy, wielkie ilości bezmyślnie wrzucane do wody. Pamiętajcie o tym. Szczególnie w zbiornikach yy, bardziej dzikich, gdzie ten karp nie jest przyzwyczajony do dużych ilości. Czasem niewielkie porcje potrafią zdziałać cuda, także wszystko róbmy z rozsądkiem, aby osiągnąć te efekty nad wodą. Sezon karpiowy zbliża się wielkimi krokami, także czas już planować nasze pierwsze wypady nad wodę. Ja dzisiaj się już z Wami żegnam. Nie zapomnijcie wcisnąć subskrypcji tutaj na dole pod filmem i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!